Posadzimy pierwszą sadzonkę w tak zwaną... Jeszcze, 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 poczekajcie. Tak. Aha, dobra, nie, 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 nie. E, leśniczy tu ma rację.
Stop, stop. Styl amerykański wyścigu. To pier... Nie słuchało się. Jak daleko od skarpy? Ja ci będę teraz. Ja ci będę podawał, wiesz?
Tu następna, tu następna, dobrze, tu następna.
Nie no, Wiola Violetta!
Jakie korzonki ładne.
Właśnie o to chodzi, że taka, taka prosta sprawa.
To nie jest podły gatunek, przed chwilą tłumaczyłem. To jest gatunek. Pracował. Mam nadzieję, że wynieśliście z tego dwie informacje. Po pierwsze, że lasów przybywa.
Tak jest. Zielonym do góry. Zielonym do góry, napisem też.
No i Alicja!
Dużo nasadziła, dużo.
Tak, dużo z nadleśnictwa.